Witam serdecznie, tu Ania Lipska-Buchholz. Dziś opowiem, jak pielęgnować skórę wrażliwą. Skóra wrażliwa często po użyciu jakiegoś kosmetyku lub warunków atmosferycznych czerwieni się, piecze, swędzi i jest ściągnięta. Jest niezwykle trudna w pielęgnacji, ponieważ nie występuje samodzielnie jako po prostu skóra wrażliwa. Najczęściej występuje w przypadku skóry suchej, ale może towarzyszyć naczyniowej, mieszanej, dojrzałej, a nawet tłustej. Przyczyną powstania cery wrażliwej są czynniki atmosferyczne, stres, warunki pracy, leki lub hormony. Nawet skóra trądzikowa może się uwrażliwić pod wpływem agresywnych kosmetyków i leczniczych maści czy żeli. Właśnie z myślą o skórze wrażliwej został stworzony płyn micelarny, aby nie oczyszczać skóry wodą. Bardzo ważne jest tylko, abyś podczas oczyszczania nie pocierała twarzy zbyt mocno wacikiem, ponieważ to również może bardziej ją podrażnić. Dlatego wacik powinien być dobrze nasączony, a nie tylko lekko zwilżony. Obecnie można znaleźć płatki kosmetyczne z aloesem przeznaczone właśnie do skóry wrażliwej, ale ja zdecydowanie polecam te bez żadnych dodatków. Przy skórze wrażliwej najlepiej sprawdza się zasada im mniej, tym lepiej. Głównie ze względu na to, że w ten sposób łatwiej będzie Ci zauważyć, co ją podrażnia. Po oczyszczeniu twarzy płynem micelarnym już nie potrzebujesz toniku, gdyż naturalny odczyn skóry nie zostaje zakłócony. Jeśli jednak oczyszczanie samym płynem to dla Ciebie za mało, możesz wybrać delikatną piankę lub mleczko i tonik. Poszukaj w ich składzie przede wszystkim łagodzącej alantoiny i depantenolu oraz nawilżającej gliceryny. Zwróć uwagę, aby skład kosmetyku był jak najkrótszy. Im prostszy i mniej skomplikowany, tym lepiej. W roli toniku świetnie sprawdza się woda termalna. Skóra wrażliwa ma często naruszony, naturalny płaszcz ochronny. Dlatego tak ważne jest, aby krem nie tylko ją łagodził, ale odbudowywał warstwę ochronną. Tak jak w przypadku zmywaczy, również w kremie poszukaj alantoiny, depantenolu i gliceryny. Gliceryna uszczelnia naturalny płaszcz hydrolipidowy skóry i zapobiega parowaniu wody z naskórka. To bardzo ważne, ponieważ właśnie naruszenie warstwy ochronnej powoduje przenikanie do wewnątrz bakterii i toksyn, a w rezultacie jej większe podrażnienie. Poza gliceryną w kremie powinny się znaleźć witaminy E lub F, masło karite lub oleje roślinne, najlepiej ze słodkich migdałów, lniany, jojoba czy z pestek moreli. Często w kosmetykach do cery wrażliwej znajduje się rumianek lub aloes, ale wiele osób jest na nie uczulonych. Więc zanim użyjesz produkt na twarzy, sprawdź za uchem lub w wewnętrznej części nadgarstka, czy cię nie podrażni. Warto poszukać w kremie wyciągów lub ekstraktów z róży, zielonej herbaty, lukrecji lub babki zwyczajnej. Uważaj na ekstrakty z owoców, gdyż mogą podrażniać skórę. Nieodpowiednia będzie dla Ciebie witamina C, która ma co prawda cudowne działanie i polecałam ją już nie raz, ale skórę wrażliwą może silnie podrażnić.
Dla Ciebie będzie lepsza witamina B trzy, która sprawdzi się przy każdym rodzaju skóry wrażliwej, od suchej po tłustą, a nawet trądzikową. Działa nawilżająco, świetnie łagodzi podrażnienia i stany zapalne oraz zwiększa produkcję kolagenu. Tej witaminy poszukaj również w serum. Dzięki temu zwiększysz odporność skóry na podrażnienia, skóra będzie lepiej nawilżona i gładsza. Możesz również sięgnąć po serum z kwasem hialuronowym, różą, lukrecją lub witaminami E i F. Pamiętaj, aby nie stosować serum jako całorocznej pielęgnacji. Już nieraz mówiłam, że serum powinno być stosowane w formie kuracji do wyczerpania opakowania. Jest to szczególnie ważne właśnie w przypadku skóry wrażliwej, gdyż nadmiar składników aktywnych może uwrażliwić skórę. Stosuj serum najlepiej dwa razy w roku, wiosną i jesienią, kiedy skóra jest nieco mniej narażona na działanie słońca czy mrozu. Uzupełnieniem pielęgnacji będą oczywiście peeling i maseczki. Peeling zdecydowanie powinien być enzymatyczny. Granulki w ziarnistym podrażniłyby skórę i zaostrzyły zmiany. Jeśli skóra jest mocno podrażniona, zrezygnuj z peelingu do czasu, aż skóra się złagodzi i będzie mniej reagowała na różne czynniki. Co do maseczek, to najlepiej sprawdzą się te o prostym, nieskomplikowanym składzie. Ładnie łagodzą podrażnienia maseczki z algami, glinką białą lub różową, z lnem, pszenicą, ceramidami czy ogórkiem. Może się jednak zdarzyć, że któryś z tych składników będzie podrażniał Twoją buzię. Dlatego zawsze przed użyciem każdego nowego kosmetyku wykonaj próbę uczuleniową, o której mówiłam w filmiku o domowych sposobach na pryszcze. Dzięki temu unikniesz przykrych niespodzianek. Skórze wrażliwej pomogą profesjonalne zabiegi. W gabinecie znajdziesz duży wybór zabiegów łagodzących, nawilżających i odżywczych. Jeśli Twoja skóra dobrze reaguje na algi, to sprawdzą się zabiegi z maskami algowymi lub kolagenowymi, z soją, jono lub sonoforeza, mezoterapia bezigłowa czy darsonwalizacja. Można również zastosować aromaterapię. Doskonale łagodzi skórę olejek z lawendy czy rozmarynu, ale ważne, abyś na przykład dzień przed zabiegiem miała wykonaną próbę uczuleniową, ponieważ olejki eteryczne mogą uczulać. Skórę wrażliwą bardzo często podrażniają czynniki zewnętrzne, takie jak słońce, wiatr, mróz czy woda morska. Dlatego latem unikaj leżenia w pełnym słońcu, zabezpieczaj skórę kremami z wysokimi filtrami, a po wyjściu z morza od razu spłukuj twarz i ciało pod prysznicem. Z kolei zimą oprócz kremu nakładaj podkład i puder, które zabezpieczą skórę przed działaniem niskich temperatur czy wiatru. Podsumowując, zwróć uwagę na skład kosmetyków. Im krótsza lista składników, tym lepiej. Poszukaj kosmetyków z alantoiną, depantenolem i gliceryną. Wybierz delikatne zmywacze, najlepszy będzie płyn micelarny. Stosuj serum dwa razy w roku, nie częściej. Rób próbę uczuleniową przed zastosowaniem każdego nowego kosmetyku. Nie stosuj peelingów ziarnistych. Chroń skórę przed wiatrem, mrozem i słońcem. Na stronie sekrety cery kropka p l znajdziesz listę kosmetyków odpowiednich do cery wrażliwej. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzach na dole. Do zobaczenia!